Hej!
Siema!
Cześć!
Cześć! Dzień dobry, dzień dobry, cześć Maciek, hej, hej, hej.
Cześć, Ewelina. Cześć, Ewelina, miło mi.
Cześć, miło poznać.
Poczekaj, spokojnie lampkę włączymy, to, to lepiej widać, no.
Czekaj, będziesz miał światełko. Patrz, jak się trzęsie, nie ugryziesz mnie?
Nie.
Jej, bardzo dobrze.
A jak się wabi?
To jest
Hachi.
Hachi?
No.
Hachi? Hachi? A na miseczkę wziąłeś nawet.
No. No.
No bo my nie mamy.
A z psa sushi robią też?
Nie.
Słuchajcie, zapraszamy na naszego ostatniego streama na YouTubie. Gościem specjalnym jest Ewelona!
Siemanko!
Wbijajcie, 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 zapraszamy. Halo, halo, dzień dobry.
Hej!
Witamy wszystkich użytkowników internetu i telewizji kablowej. Nadajemy ważny bardzo komunikat.
Ważny komunikat.
Już za około pięć sekund pojawimy się i zobaczycie nas na swoim ekranie. A oprócz tego zobaczycie tutaj z nami bardzo sympatyczną Ewelonę. Uwaga, trzy, cztery. Siemano!
Hej!
Jest z nami Ewelona, zróbcie, zróbcie wielki hałas na czacie.
Jej! Jak cię polubił!
Ewelona przyjechała tutaj do nas, jest tutaj z nami.
Jej!
Yy, zaraz tam pewnie zobaczysz hałas na czacie, wiesz.
Przywiozła nawet ze sobą swojego pieska.
Tak, jest piesek, jest piesek.
Tak.
Mamy tu zwierzątka.
Nie chciał mnie zostawiać.
Tak? Jest, widać dokładnie.
Mam na imię Ewelina, mam dwadzieścia pięć lat, pochodzę ze Zgierza. Występuję od y, samego początku w programie Warsaw Shore, a dzisiaj jestem tutaj.
A dzisiaj występuje u nas.
Tak.
Tak jest.
<laughs> Może ją namówimy na
E,
Czemu?
kawałek.
tak, właśnie, bo...
<laughs> Chyba ciasta. <laughs>
No właśnie. Różne. Z tego co ja słyszałem, to y, bardzo y, ładnie śpiewasz.
Ja też lubię.
No to już jest kwestia gustu chyba.
Kwestia gustu. Kwestia biustu, jest kwestia gustu, ja wiem. O co chodzi.
Zajebał ci w tą czapkę?
No bo to B jest, nie?
No tak, dokładnie. E, słuchajcie, e, słuchaj, Ewelona, ale powiedz mi, e, czy chciałabyś e, zaśpiewać jakąś piosenkę?
<laughs> Jaką?
Jaką?
No nie wiem.
A możemy ci napisać jakąś piosenkę, a ty ją zaśpiewasz.
No dobra, dawaj.
Już?
No raczej. Chyba każdy tak, kto lubi śpiewać.
No. A dobra, a w jakim klimacie?
No.
Czy to jest heavy metal, to jest twój ulubiony klimat, czy nie?
<clears throat> Ja y, na co dzień y, słucham latino, reggaetonu.
Latino reggaeton.
Uuu.
Daddy Yankee.
No to, to y, słucham?
Daddy Yankee.
Y,
Tatarassolina.
no nie to do końca.
No wiem, ostatnio to jest bardzo na czasie.
Najbardziej lubię.
Po Despacito zrobił się taki boom, że wszyscy chcą y, robić kawałki.
No.
Y,
Znaczy ja ogólnie od zawsze lubiłam takie mm, latynoskie klimaty, jeśli nawet chodzi o E, o facetów to też zawsze mi się tacy latynosi podobali.
Magdalena na czacie się pyta, czy będzie jakaś piosenka robiona? Właśnie pertraktujemy z naszą y, gwiazdą tutaj na ten temat. Powiedz, czy uważasz, że to jest y, dobry klimat?
No dobra.
Poważnie, powiedz, bo może...
Czekajcie, ale muszę się wsłuchać.
Nie to.
Poczekajcie, bo...
O, słychać, nie słychać?
Nie, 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 to nie to, to nie to, czekaj,
Nie.
Ty, ale ty, powiem ci te, szczerze, patrz na kamerę, ty fotogeniczna jesteś taka, nie?
czekaj.
A co, jestem brzydka, czy o co chodzi?
Nie, mówię, że jesteś, że ładnie.
<laughs>
Mnie się podobać.
Jak dla, powiem ci tak.
Dzięki, ty mi też. <laughs>
To się dopiero rozkręca.
No czekaj, daj się wsłuchać.
Ojoj.
<laughs> Oj, oj.
Pa, przejściówka. Refrenik. Zaraz to zrobimy, zaraz napiszemy dobry tekst. Ej, zacznijmy od refrenu może. Ma być o czym? O czym ma być? Ma być o miłości, czy ma być o, o czym?
O czym chcesz kawałek?
O czym? E, chciałabym kawałek e, o...
Ja ci powiem, powiem ci jedną rzecz.
Słuchajcie, nie, nie idźmy w te takie tradycyjne, to co wszyscy robią i tak dalej. Nie mów o miłości, o rozstaniu.
My... Znaczy nie do końca, wiesz, czekaj, można o miłości, o czymś takim, tylko z przekąsem.
Nie.
Jest dupa i ona na przykład była zakochana, ale nagle sobie powiedziała stop i ciśnie gościa.
Nie chcę już tego chama.
<laughs>
Aha, czyli była zakochana.
No i nagle mówi, kurwa, odejdź ze swoimi kumplami czy coś w tym stylu.
Nie chcę już chama.
Aha.
Znaczy ona odchodzi z jego kumplami, czy...
<laughs> Może nawet z jego kumplami odejść. <laughs>
No dobra, ej, słuchajcie, nie było jeszcze e, na naszym streamie robionego kawałka, e, słuchajcie, e, jeszcze twój donate, któryś donate jeszcze.
Friendzone. Skarbie, już cię nie chcę, twoi kumple dali wódkę na zachętę.
Nie, nie, słuchajcie, nie róbmy totalnie, totalnie beki, ale zróbmy to z przekąsem, zróbmy fajnie.
Hej kochani, słuchajcie, wbijajcie na live'a do letniego chamskiego podrywu. Układamy tam dla mnie piosenkę, czyli to, czego oczekiwaliście.
Tak, Ewelina będzie śpiewać.
Tak, tak, właśnie tak. Jeszcze chwilę temu byłeś bardzo blisko.
Yeah, yeah. Czyli było, było tak, czyli to będzie tak.
Teraz jesteś dalej niż San Francisco.
Jeszcze chwilę temu byłeś bardzo blisko.
Jest, teraz jesteś?
Teraz jesteś dalej niż San Francisco.
Teraz jesteś dalej niż San Francisco.
Da para pa da bum bum.
Zajebałam ci w ryj gonga. <laughs>
Nie, no widzisz, dobra jest, dobra jest, dobra jest. Było bardzo dobrze mi, choć skończyło się jak film, lecz w tym filmie ty nie grałeś Jamesa Bonda. Kilka ra para pam pam pam, pam param param pam pam pam, da para para.
Jest Olcia z nami i napisała tak. Kiedyś byłeś dla mnie kimś, znikaliśmy na całe dni. Wiem, że to skończyło się, lecz nie brakuje mi ciebie. Olciu, bardzo dobry tekst. Tyle, że my tutaj bardziej urozmaiciliśmy, zrobiliśmy troszeczkę więcej fantazji. Olciu, bardzo dobrze, że jesteś z nami. Bardzo ci dziękujemy. Ehm, mamy tekst!
Tak.
Mamy wszystko!
Tekst jest praktycznie gotowy.
Yeah, yeah!
Wygraliśmy życie! <laughs> I lecimy na San Francisco teraz za twoim chłopakiem.
<laughs> Oh yeah!
<laughs>
Jakim? Którym? <laughs>
Nie wiem. Nieważne.
Chyba tobą.
Dobra, drukuje się tekst. Za chwilę możesz skierować e, światło kamery na drukarkę, bo tam powstaje tekst, który już powstał.
Każdy ma swoje racje, romantyczne wakacje, plaże z gorącym piaskiem, to już jest za nami. Nie ma róży bez kolca, ta namiętna historia doczekała się końca, teraz mam cię za nic. Musisz wiedzieć, że mam chęć wykasować cię ze zdjęć. Ja nie byłam święta, ty nie byłeś święty.
Dobrze, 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 dobrze.
Żeby tak jeszcze ciszej.
Ty, dobrze śpiewa, nie? <laughs> Będziemy powolutku kończyć naszego streama, ponieważ mamy zrealizowany ten temat. Jak się czujesz, Ewelona?
Bardzo dobrze, a ty?
Ja trochę gorzej niż ty, ale też dobrze.
Nie.
Jest ten numer po prostu dokończony. Mam nadzieję, że go usłyszycie w wakacje, leżąc na plaży z jakiegoś y, fajnego radia, y, takiego głównego. Y, Turkish F M na przykład.
Turkish F M.
Gówno, Ewen.
Bardzo dobrze, Ewelona spisała się fantastycznie w studiu, w kabinie, zaśpiewała to także jak to poprawimy, to będzie bardzo dobrze.
No ale bo mi na o...
Słuchajcie, to się...
Jaki chuj, on cały czas taki kurwa dla mnie jest, nie?
Nie, ja jestem taki, wiesz.
Dobra, goń się. <laughs>
Chamie bezczelny.
Teraz bez kamery to spierdalaj. <laughs>
Nareszcie! Piątka!
Lepiej wiesz, nie podskakuj.
Piątka, no.
<laughs> Żartuję.
Mówię mu to codziennie, ale nie słucha. Chuj, no.
Dzisiaj, moi drodzy, zrobimy dość ciekawe ćwiczenia, bo będą to tak naprawdę sprawnościowe, wydolnościowe ćwiczenia, które każdy z nas może nawet zrobić w domu. Naprawdę, nie potrzeba jakiegoś wielkiego sprzętu, żeby to zrobić, więc będziecie mogli sobie to spokojnie wykonać u siebie. Będziemy pracować jedna stacja po drugiej bez przerwy praktycznie, tak więc dzisiaj wycisk będzie mocny. Eee, ale jeszcze mamy dla Was jedną ciekawą informację, bo wraz z Ewelinką załatwiliśmy dla Was małe fanty z GorillaWear. Otóż będzie można zgarnąć już niedługo e, fajne ciuszki z tej firmy. Więcej informacji znajdzie się dopiero u nas na profilach instagramowych, także oczekujcie, obserwujcie, ponieważ tam znajdziecie wszelkie informacje, jak zgarnąć te ciuchy, a uwierzcie mi, że chociażby na przykład taka bluzeczka, którą mam na sobie, będzie do zgarnięcia dla panów, a dla pań niespodzianka. Także obserwujcie, a teraz co?
Zabieramy się za trening.
Żółw.
<laughs> Yeah.
Pa!
I trzy, dwa, jeden, poszło! trzydzieści sekund, takie. Jak zapierdala! Patrzcie na to, dawaj, kondycja! Szalona, zobacz, zobaczcie, co tu się dzieje. Trzy, dwa, jeden, hop. I na spokojnie, swoim tempem teraz. Postaraj się nie dotykać kolankiem zakrocznym. Trzy, dwa,
Ła, kurwa, mi się uginają nogi normalnie.
trzy, dwa, jeden, hop. Swoje tempo. Tak. Dobrze, o to chodzi. Tempo, tempo, tempo. Teraz dobra, ratujemy rannego żołnierza. A, ratunku, szybko, dawaj. I jedziemy. Ranny żołnierz.
Ach.
Hop. Tak jest.
Kurwa, Miranda mi w głowę zajebał.
Dwa wdechy, dwa wdechy. Jest ok?
No.
Moja droga.
No.
Tak? Oddychamy spokojnie, spokojnie.
Jestem cała czerwona, nie?
No bo dobry zajazd. Dawaj, lecimy. Trzy, dwa, jeden i boks. No pierdalaj wszystkich hejterów. Dawaj, dawaj, dawaj.
Chuj.
Spuszczasz teraz w pierdol, kurwa, kalorium zbędną. Lecimy. Trzy, dwa, jeden, hop.
Jak to szło? Tak?
Tak jest, wysoko. Y, tylko łokcie, tylko łokcie, nie, nie rotujemy. Tak jest. I hop. I hop. Chodzisz już głodna między posiłkami?
No.
No, to już jest dobry znak. Na pewno częstsze wypróżnianie jest, większa chęć na wodę.
Znaczy, wie, wiesz co? Y... Nie. Właśnie ta, mam z tą wodą problemy, bo nie mogę dopić y, całej butelki na dzień. Nawet jak mam trening.
Wiesz, to są, to jest nawet, to jest, wiesz co, kwestia przyzwyczajenia. Wstajesz, pijesz szklankę, idziesz do łazienki.
No. A właśnie teraz wyczytałam też, że, mm, że jak na czczo napiję się szklankę wody, to że bardziej nakręca się metabolizm.
Znaczy sama, sama uwaga, sama woda jest czystym, jakby czystym produktem i ona przez nas przeleci, nie, nie zadziała do końca tak jak mówisz. Ważne, żeby w tej wodzie była chociaż y, delikatnie wyciśnięta cytryna, plasterek cytryny, plasterek cytryny.
Aha.
Warto dodać też na przykład sok z pokrzywy i sok z żurawiny, co właśnie spowoduje, że nerki będą lepiej pracować, zmniejszy się retencja wody podskórnej, ogólnie retencja wody w organizmie. I uwaga, od razu aktywizuje się nasz metabolizm, kwasy żołądkowe zaczynają działać, podnosi poziom kwasu żołądkowego, przez co automatycznie szybciej bije serce, a co za tym idzie, od razu od samego rana nakręcamy metabolizm i podciągamy spalanie. Tak więc sama woda nie do końca, woda z cytryną jak najbardziej od razu po przebudzeniu i zobaczycie po tygodniu stosowania, że będziecie się czuli zupełnie inaczej i metabolizm i łaknienie będzie dużo, dużo lepsze.
No, a wracając do tematu Tego mojego metabolizmu, to yy, na przykład ja mam takie dni, że jestem głodna, mega w chuj, naprawdę, że to tysiąc pięćset kalorii to jest dla mnie mało, a mam nieraz takie dni, że w ogóle zapominam, że muszę coś zjeść i budzę się po pięciu, po pięciu godzinach i
No. Mhm. Ale powiedz mi, w porównaniu do tego, co zaczynaliśmy catering, jest różnica w łaknieniu, co?
no jest.
No na początku pamiętam, jak pisałeś, że tutaj jest, że ten jeden posiłek, czy możesz odstawić i tak dalej, nie dojadasz w pełni.
Ale ja w ogóle pamiętam, że jak zaczynałam jeść to tysiąc pięćset kalorii, to mnie tak brzuch bolał, w ogóle nie mogłam się załatwić, takie no spoko, teraz jest właśnie tak, że
A teraz lekko na żołądku jest. Właśnie widzicie, dużo osób, dużo osób i teraz tłumaczę, bo ja właśnie czasami debatuję z wami w komentarzach pod filmikami i teraz właśnie tutaj macie objaśnienie tej sytuacji w końcu w którymś odcinku od samej Eweliny. Dałem jej tysiąc pięćset kalorii. Dlaczego? Ponieważ wcześniejszy tryb życia był bardzo nieregularny, były imprezy, częste wyjazdy, podjadanie, kiedy jej się chciało, a teraz narzucamy naszemu organizmowi, że jemy regularnie, częściej, a mniej, jednak jest to jakaś konkretna podaż kaloryczna, codzienna i ona po prostu nie byłaby w stanie mi przyjeść większej ilości. Co z tego, żebym dał jej od razu tysiąc osiemset, dwa tysiące, nie mając badań nawet, tylko dałbym jej od razu, jakby i tak połowę wylądowało w koszu. A widzicie, teraz mamy moment, gdzie już chodzi głodna między posiłkami.
no. Ale mi się śmiać chce z tego, że ogólnie staram się jeść co trzy godziny. Na przykład jak mam taki moment, że jestem taka mega głodna, to odliczam, żeby tylko te dwie godziny minęły, żebym mogła zjeść.
Dokładnie, moi drodzy, właśnie to jest to, małymi krokami do przodu, także słuchajcie, naprawdę czasami te komentarze wasze są zbędne, bo wy nie wiecie dokładnie, na czym stoi sprawa. Ja zanim z Eweliną zaczęliśmy działać, musieliśmy przeprowadzić dokładny wywiad i ja musiałem się wszystkiego dowiedzieć i wszystko jest podłożone pod jej tryb życia, dlatego było tysiąc pięćset kalorii, dlatego tak wszystko jest ułożone, a nie inaczej.
Ja pamiętam, jak jeszcze chciałam zmniejszyć właśnie te kalorie, bo no, bo było dla mnie za dużo.
To się nie zgodziłem.
Nie mogłam tego dojeść i brzuch właśnie mnie bolał.
Widzicie, moi drodzy, wasze komentarze na temat tego, dlaczego tysiąc pięćset kalorii jest za mało przy takiej ilości treningu i tak dalej, to są, no, to są komentarze, które nie są potrzebne, są zbędne, bo my wiemy, co robimy, mamy tego wynik i zobaczycie, tutaj będzie ciałeczko, jak się patrzy.
<laughs> Będzie. Na lato?
Mua.
Na lato zdążę? <laughs>
Moja droga, bez problemu, zobaczysz. A teraz co? No, bo trochę za długo gadamy, także lecimy, kolejna seria, ciach.
Hej! E, chciałam Was, kochani, zaprosić serdecznie do oglądania dwudziestego czwartego marca e, na kanale M T V standardowo o dwudziestej trzeciej nowego jedenastego sezonu Warsaw Shore. Pamiętajcie, że e, sezon nagrywany był e, w styczniu, więc mogę tam wyglądać troszeczkę inaczej niż teraz. Ale mimo to uważam, że sezon jest godny polecenia i obejrzenia. Może powiem Wam tak, nie chcę Wam zdradzać tutaj szczegółów, co się będzie działo, bo to w sumie nie o to chodzi, bo, bo bez sensu by później było oglądać. E, ale powiem Wam w taki sposób, że odkąd byłam w Warsaw Shore, naprawdę e, no, nic nie było w stanie mnie zaskoczyć.
Ale w styczniu, nagrywając jedenasty sezon, uwierzcie, że byłam nieraz zdziwiona. Takie akcje, które tam się odprawiały, nie miały miejsca jeszcze w żadnej ekipie, ani u nas w żadnym sezonie. Także co? <laughs> Widzimy się przed telewizorami. Jeszcze raz, dwudziesta trzecia, M T V, dwudziestego czwartego marca. Do zobaczenia. Ale to śmierdzi! O fu! O fu! Ej, to zostały smrodem cię powalę.